Cześć, jestem Olek z Gym Generation. Teraz mamy czas. Wstawajcie, ruszamy. Teraz pokażę Wam krótką rozgrzewkę, która powinna trwać około 10-15 minut. Pamiętajcie, że jesteście w lesie, więc musicie zachować szczególną ostrożność. Biegając między drzewami mogą wystawać różne korzenie, także pamiętajcie, żeby podnosić wysoko nogi i mieć szeroko otwarte oczy. Rozpoczynamy krótką rozgrzewkę. Taki slalom możemy wykonać sobie 3 razy po 3 okrążenia. Następne ćwiczenie, znajdujemy sobie jakiś kijek, bierzemy go do ręki i wykonujemy pajacyki z kijkiem. Otwieramy szeroko nogi, podnosimy kijek w przód, opuszczamy, łączymy nogi. Podskok do góry, ręce w górę z kijkiem, otwieramy nogi i łączymy. I w tempie, hop, hop. Takie ćwiczenie możemy wykonać około 10 razy. I 3 powtórzenia. Następne ćwiczenie, znajdujemy sobie drzewo, stajemy plecami do niego i robimy skręty, przybijając piątkę w drzewo. Takie ćwiczenie wykonujemy 10 razy po 3 powtórzenia. Teraz przejdziemy do kolejnych ćwiczeń. Będą to troszkę trudniejsze ćwiczenia, więc pamiętajcie, że mogą Wam pomóc w tym rodzice, trzymając Was za bioderko. Znajdujemy sobie drzewo, opieramy sobie rączki i podchodzimy sobie do góry i trzymamy. Liczymy do 5, schodzimy na dół. Następne ćwiczenie, wchodzimy do góry i odrywamy sobie 4 razy nóżki. Schodzimy na dół. Kolejne ćwiczenie, które wam teraz pokażę, będzie troszkę polegało na koordynacji. Znajdujemy sobie jakiś większy kijek i będziemy wykonywać przeskoki przez niego. Raz prawa noga z przodu, raz lewa noga z przodu. Dodajemy do tego ręce, które pracują na przemian stronnie. Hop, hop, hop. Takie ćwiczenie wykonujemy 10 razy po 3 powtórzenia. Kolejne ćwiczenie. Opieramy się o kijek duży i wykonujemy przeskoki ze złączonymi nogami, a potem przeskoki z jednej nogi na drugą. Możemy próbować coraz wyżej i coraz wyżej. Na koniec pamiętajcie, że trzeba zawsze się rozciągnąć po każdych ćwiczeniach. Więc znajdujemy sobie drzewo, opieramy się, wyciągamy jedną nóżkę w przód i pogłębiamy. I na drugą nogę pogłębiamy. Kolejne ćwiczenie, odwodzimy sobie nóżki do boku i w drugą stronę.
I kolejne ćwiczenie, które może być troszkę trudniejsze, więc będziecie musieli potrzebować pomocy rodzica. Podnosimy nóżkę na drzewo i przytulamy się do niej. I zmiana druga nóżka. Pamiętajcie, że siedząc w domu musicie też wykonywać jakieś ćwiczenia, aby pozostać cały czas w formie. Także pamiętajcie, że Gym Generation jest z wami. Zapraszamy do wspólnych ćwiczeń, które powinny trwać około 60 minut dziennie. Hej!
Generation.